Matka urządziła mojej siostrze imprezę na moje 8. urodziny. Wszystko wydarzyło się w 1998 roku, kiedy miałam 8 lat, a moja siostra 5. Już od małego wiedziałam, że to ona jest faworytką mamy, która w jej oczach była najgrzeczniejszym dzieckiem na świecie. Z kolei mnie dręczyła przez całe dzieciństwo, aż ostatecznie, gdy miałam 14 lat, zaczęła również znęcać się nad moim rodzeństwem. Małżeństwo rodziców rozpadło się jeszcze zanim ich młodsza córka przyszła na świat. Kompletnie do siebie nie pasowali, jednak tolerowali się ze względu na dzieci. Jednym z powodów, dla których matka wolała moją siostrę, był fakt, że dziewczyna uwielbiała jazdę konną, która nigdy mnie nie interesowała. Im gorzej mnie traktowała, tym mniej ciekawiły mnie jej zainteresowania. W końcu zbliżały się moje 8. urodziny. Przyjaźniłam się wówczas z kilkoma dzieciakami z sąsiedztwa oraz ze szkoły. Może nie było ich zbyt wielu, ale bardzo lubiłam spędzać z nimi czas i byłam podekscytowana, że przyjdą do mnie w ten szczególny dzień. Moje święto miało wypaść w piątek, lecz mama powiedziała mi, że urządzimy przyjęcie w sobotę, z czym nie miałam żadnego problemu. Ostatecznie nadszedł długo wyczekiwany przeze mnie dzień, przez co niesamowicie się cieszyłam. W tamtym czasie moje serce jeszcze nie było zmiażdżone przez faworyzm i przemoc ze strony matki, jednak od tamtego roku zaczęłam nienawidzić moich urodzin. Uroczystość miała się rozpocząć o 12:00, więc ubrałam moją ulubioną sukienkę i wyszłam na zewnątrz, aby poczekać na przyjaciół. W tamtej chwili dotarło do mnie, że coś jest nie tak. Przed domem stała mama jednej z koleżanek mojej siostry i trzymała kuca szetlandzkiego. Matka doskonale wiedziała, że nie interesuje się końmi, a poza tym ten kucyk był zdecydowanie za mały dla ośmiolatki. Z każdym kolejnym gościem coraz bardziej zbierało mi się na płacz, ponieważ pojawili się sami znajomi mojej siostry. Nikt nie przyszedł tam dla mnie, a na dodatek brakowało moich przyjaciół. Wisienką na torcie był moment wielkiego wejścia pięciolatki w stroju kopciuszka. To miała być moja impreza, a wszystko kręciło się wokół niej. Co prawda prezenty były zaadresowane do mnie, ale dostałam same rzeczy, których nie chciałam. Wśród nich znajdowały się m.in. kucyki pony lub inne zabawki związane z końmi, których przecież nie znosiłam. Jedyny trafiony podarunek otrzymałam od mojego taty.
Przyjechał do nas jeszcze tego samego dnia, gdy goście wrócili do siebie. Pamiętam, że chciał się ode mnie dowiedzieć, co się stało, ponieważ nie wychodziłam z pokoju i do nikogo się nie odzywałam. Z kolei matka zgrywała głupa i udawała, że nie ma pojęcia, o co mi chodzi. Dopiero po wielu latach ojciec odkrył, co wydarzyło się tamtego dnia. Od tego czasu nigdy więcej nie chciałam celebrować moich urodzin. Nawet teraz w wieku 30 lat nie robię z tego powodu wielkiego szumu. Co prawda obchodzę ten dzień, ale nie organizuję żadnych imprez. Moja siostra bardzo się przez wszystkie lata zmieniła i zupełnie jej nie obwiniam za zachowanie naszej rodzicielki. Obydwie z nią nie rozmawiamy od czasu, gdy tata zmarł w 2009 roku. Czasami jest nam ciężko, ale zawsze możemy na siebie liczyć i okazujemy sobie duże wsparcie. Nie wyobrażam sobie bez niej życia. Jestem pasywno-agresywną królową. Kiedyś moim największym hobby było własnoręczne robienie patchworkowych kołder z tkanin w stylu vintage. Materiały z lat 30. i 40. zazwyczaj kupowałam na psich targach lub w antykwariatach. Najpierw odpowiednio je dzieliłam, a następnie zszywałam kwadraty za pomocą starej maszyny do szycia. Ostatnim krokiem było podszycie narzut starymi kocami oraz wypełnienie ich bawełnianymi wypełniaczami. Wykonanie zajmowało mi naprawdę sporo czasu, ale efekt końcowy był przepiękny, a do tego miał wartość sentymentalną. Pewnego razu wykonałam taką kołdrę dla szwagra na jego urodziny. Zarówno on, jak i jego żona byli zachwyceni i kilkukrotnie dziękowali mi za taki prezent. 2 dni później do naszego domu wparowała teściowa, która nawet nie raczyła zapukać do drzwi. Miałam wtedy bardzo intensywny dzień i dopiero co usiadłam, aby odpocząć i pograć z synami w Mario. Nie ukrywam, że jej wizyta bardzo mnie zaskoczyła, bo zwykle unikała zostawania ze mną sam na sam. Gdy zobaczyła, że odpoczywam, ostentacyjnie prychnęła i zapytała, czy nie mam nic lepszego do roboty i dodała, że muszę się cieszyć, że mam tyle wolnego czasu. Prawda jest taka, że od zawsze pracowałam z domu i okropnie denerwowało mnie to, że wiele osób uważało, że nie jest to prawdziwa praca. Po swojej wypowiedzi wysypała z torby kilka próbek tkanin na kanapę. Zanim zdążyłam zapytać ją, co robi, oznajmiła mi, że chce, abym uszyła jej taką samą kołdrę, jaką ostatnio podarowałam szwagrowi. Sprecyzowała, że zależy jej na tym, aby jej była większa i w takich kolorach, jakie przyniosła ze sobą. Zażądała, że mam użyć nowych materiałów, a nie tych starych śmieci.
które zazwyczaj wykorzystuje. Wzięła te próbki, aby pokazać mi, co mam dokładniej kupić do jej zamówienia. W pierwszym momencie całkowicie mnie zatkało, a chwilę później ogarnęła mnie taka złość, że ledwo powstrzymałam się przed wypowiedzeniem kilku niecenzuralnych słów. Moje dzieci nigdy nie lubiły tej kobiety, więc od razu zerwały się na równe nogi i uciekły z pokoju. Strasznie im tego zazdrościłam, bo utknęłam z tą krową sama. Ta baba od zawsze była dla nas strasznie wredna. Niejednokrotnie powiedziała moim chłopcom, że nie są jej wnukami, bo w ogóle nie przypominają jej syna. W taki sam sposób potraktowała całą resztę swoich wnucząt i uznaje jedynie dzieci swojej córki, bo uważa, że tylko co do nich ma całkowitą pewność. Pozostałych traktowała miło tylko na pokaz przy innych ludziach. Co więcej, regularnie przez pierwsze 5 lat naszego małżeństwa szukała mojemu mężowi innej kobiety. Nieustannie od 18 lat doprowadza mnie do szaleństwa, a teraz przylazła do mnie i oczekiwała, że uszyję dla niej kołdrę zupełnie za darmo. Przejrzałam wszystkie próbki, które przyniosła i zapytałam, jakie chce wymiary oraz wzór. Po jej odpowiedzi chwilkę się zastanowiłam, aż w końcu odparłam. Dobrze, mogę to wszystko zrobić za około $5000. Uznałam, że to wystarczająco duża suma, aby skutecznie ją odstraszyć, a jeśli nie, mogę jej uszyć tę kołdrę za takie pieniądze.
$5000? Przecież szwagrowi dałaś ją za darmo.
Wrzasnęła na cały dom. Owszem, ale to był prezent urodzinowy. Wyjaśniła mnie wzruszona.
W takim razie dla mnie też możesz ją zrobić z okazji urodzin.
Wymyśliła na poczekaniu. Nigdy nie dawałyśmy sobie prezentów w tym dniu. Raz zrobiłam ci niespodziankę i odmówiłaś jej przyjęcia. Uznałaś wtedy, że akceptujesz podarunki tylko od rodziny i przyjaciół, a ja się nie zaliczam do żadnej z tych grup. Albo płacisz $5000, albo nie będziesz miała kołdry. Kobieta tylko zmarszczyła brwi, zacisnęła usta i bez słowa pozbierała swoje próbki. Udała się do wyjścia, a ja podtrzymałam jej drzwi, aby nimi nie trzasnęła, co bardzo lubiła robić. Obserwowałam ją, gdy odjeżdżała i cały czas myślałam, jak bardzo ta chwila była satysfakcjonująca. Do końca roku wręczyłam na urodziny kołdry pozostałym 3 braciom męża. Aby tego było mało, wykonałam je z nowych materiałów, a nie z tych starych śmieci oraz użyłam dokładnie takich kolorów, jakie chciała teściowa. Wiedziałam, że wkrótce się o tym dowie i nie mogłam się doczekać jej reakcji. Ta wariatka próbowała wymusić na swoich synach, aby przynajmniej jeden z nich oddał jej swój prezent. Na szczęście nic takiego się nie stało. 1993 był niezwykle zabawnym rokiem.
Głupie odpowiedzi na głupie pytania. Mój mąż jest czarnoskóry, przez co nasz syn ma zdecydowanie ciemniejszą karnację niż ja. Niezależnie od tego, jak wygląda, wciąż nie mogę nadziwić się, że ktoś automatycznie zakłada adopcję, biorąc pod uwagę, jak wiele jest takich par w Stanach Zjednoczonych. Poza tym, czy naprawdę kogokolwiek powinno obchodzić, czy dziecko jest adoptowane, czy nie? Pewnego razu byłam na zakupach z moim uroczym synkiem, który miał wówczas około 4-5 miesięcy. Nagle pewna kobieta o wyglądzie typowej Grażyny podeszła do nas, aby skomentować, jakiego mam słodkiego chłopca. Chwilę później wyjechała z pytaniem, które prawie zwaliło mnie z nóg.
Skąd go wzięłaś?
Z mojej macicy, odparłam zażenowana jej zachowaniem.
A gdzie to jest?
Zapytała śmiertelnie poważnie. Kobieta najwyraźniej myślała, że wymieniłam nazwę innego państwa. W pobliżu cieśniny jajowodu. Postanowiłam kontynuować tę szopkę.
Ile zajęło, zanim go dostałaś?
Cholera, żartujesz sobie? Pomyślałam. Cóż, wstępne postępowanie było dość szybkie, ale trzeba było czekać 9 miesięcy. Przyznam, że czułam się, jakby ciężar spadł mi z jelit, gdy w końcu mogłam go przytulić. Zapadła chwilowa cisza, podczas której kobieta wyraźnie analizowała całą sytuację, aż w końcu zabłysnęła.
Mogłaś po prostu powiedzieć, że to twoje prawdziwe dziecko.
Ale to było o wiele zabawniejsze. Przyznałam ze sztucznym uśmiechem. Kobieta momentalnie zczerwieniała ze złości, rzuciła kilka obelg, po czym odeszła obrażona. Ja natomiast delikatnie podniosłam rączkę syna i pomachałam nią w powietrzu. Kochanie, powiedz papa tej wariatce. Zwróciłam się do niemowlaka. Z kolei dziecko po moich słowach zaczęło się ślinić. Ta, mi też zrobiło się przez nią niedobrze. Podsumowałam.
Zostaw subika, mordeczko.